Witam serdecznie. Zapraszam na przepis. Dzisiaj przepis na pyszny biszkopt kakaowy z obłędną masą budyniową. Tak dobrej masy budyniowej, mięciutkiej, delikatnej, aksamitnej, rozpływającej się w ustach jeszcze nie jedliście. Do tego pyszna polewa i mamy doskonałe, szybkie i łatwe ciasto. A zatem do dzieła. Zaczynam od zrobienia biszkoptu kakaowego. Użyję miksera planetarnego, do którego misy wkładam 4 duże jaja i wsypuję 3/4 szklanki cukru. Miksuję na najwyższych obrotach przez 15 minut. Jeśli nie masz miksera planetarnego, to dodaj 3/4 łyżeczki proszku do pieczenia do przesiewanej mąki. Po 15 minutach masa jajeczna jest puszysta i prawie biała. Teraz przesiewam pozostałe składniki, czyli niepełną szklankę mąki tortowej typ 450, jedną kopiastą łyżkę mąki ziemniaczanej i dwie kopiaste łyżki ciemnego kakao. Następnie wszystkie składniki mieszam delikatnie szpatułką od dołu do góry. Masę przekładam do foremki o wymiarach 24 na 35 cm. Tylko dno jest wyłożone papierem do pieczenia, tak aby biszkopt mógł rosnąć i wspinać się po ściankach. Wkładam do nagrzanego do 180 stopni piekarnika, grzanie góra-dół i piekę przez 21-23 minuty. Popatrzcie, jaki piękny biszkopt, pięknie upieczony, patyczek suchy. Teraz zrobię pyszną masę budyniową. Z 1 litra mleka, około 750-800 ml, wlewam do garnka i zaczynam podgrzewać, a resztę mleka rozrobię z budyniem i pozostałymi składnikami. Do mleka w garnku wsypuję pół szklanki cukru i podgrzewam na małym ogniu, a do mleka w naczyniu dodaję 3 budynie waniliowe, 3 żółtka i jedno opakowanie cukru waniliowego. Wszystkie składniki mieszam do uzyskania jednorodnej konsystencji. Gdy mleko w garnku zaczyna się gotować, przelewam rozrobione budynie i intensywnie mieszam trzepaczką, aby budyń się nie przypalił i nie było grudek. Gotuję przez około 1-2 minuty, po czym zdejmuję z palnika i mieszam jeszcze przez chwilę. Budyń musi teraz ostygnąć. Aby nie zrobił się kożuch, zakrywam budyń folią i zostawiam do ostudzenia. Ok, budyń jest już letni. Teraz ubiję 150 ml śmietany kremówki 30%. Do ubitej śmietany dodaję stopniowo budyń i 100 g masła. Po wmiksowaniu jednej porcji dodaję kolejną. Budyń i masło zmiksowane. Masa budyniowa ma aksamitną, piękną konsystencję. Teraz robię ciasto. Na biszkopt w formie przekładam masę budyniową. Na wyrównanym budyniu układam maślane herbatniki.
Teraz ostatnia warstwa, czyli polewa czekoladowa. Do podgrzanej śmietany kremówki 175 ml dodaję 90 g połamanej na kostki czekolady mlecznej i 70 g gorzkiej czekolady. I mieszam do roztopienia czekolady. Oczywiście proporcje czekolad mogą być różne. Zróbcie tak, jak wolicie i jak lubicie. Kiedy polewa ma już aksamitną konsystencję, rozprowadzam ją po herbatnikach. Ciasto z gotową polewą zostawiam na jakiś czas, aby polewa stężała i wstawiam do lodówki. Po godzinie polewa lekko stężała. Teraz czas na dekorację, którą wykonam z płatków migdałów i wiórków kokosowych. Wzorek możecie ułożyć dowolny lub taki, jaki zrobiłam ja. Ciasto jest gotowe. Teraz warto je wstawić do lodówki na kilka godzin lub na całą noc, bo najlepsze jest na drugi dzień. Gorąco polecam to pyszne ciasto z budyniem i polewą. Biszkopt jest delikatny, a masa budyniowa bardzo mięciutka, a całość jest przepyszna. Smacznego! Jakie pyszne! Mniam, mniam, mniam. Pychotka! Koniecznie spróbuj tego przepisu i daj znać w komentarzu, jak smakowało. Dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Będzie mi miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał i zostawisz kciuka w górę.